Właśnie zostałem naukowcem i tak jak widzicie, jesteśmy w ogromnym laboratorium oraz pójdziemy do doktora Simona. Z tego co widzę, to mamy tutaj pierwszego pacjenta na dzisiaj.
Dokładnie tak, doktorze Jerry, a tu mamy nowe wirusy, które trzeba sprawdzić.
No właśnie, bo dzisiaj musimy przetestować wszystkie wirusy, a mój jest naprawdę potężny. Tylko może zacznijmy sobie od twojego, jestem bardzo ciekawy, co przygotowałeś, Simonie.
Okej, dlatego w doktorze Jerry, popatrz na to, wbiłem mu, lepiej się odsuń.
O, ej, dobra, faktycznie ma go w plecach, ja od razu przybiję tutaj swój, mogę go jakoś wcisnąć? Okej, chyba go mamy, czemu on jakieś krzesło? Co to się teraz z nim dzieje tutaj?
Co ty mu, Jerry, tam dałeś?
To jest zbyt potężne, dobra, możesz mi otworzyć te drzwi, bo ja tu zaraz utknąłem, czemu on świeci całe na czerwono?
Doktor Jerry, uciekaj!
Okej, jakoś udało mi się stąd uciec, ale on normalnie spadł na ziemię i dzieje się z nim coś naprawdę bardzo dziwnego. Wydaje mi się, że troszeczkę przesadziliśmy, ale musimy wbić tych wirusów jeszcze więcej, więc właśnie biorę kolejny i co to teraz jest? One są naprawdę jakieś potężne, ale podchodzimy tutaj, wbijamy kolejnego i on mnie właśnie złapał i rzucił na ziemię. Sajmon, proszę cię, wydostań mnie!
Nie, doktorze Jerry, zrób coś się, o!
Co tu się dzieje? Właśnie mu dałem kolejny, on jest chyba jakimś chodzącym tornadem, więc uciekam stąd i wszędzie wyrzuca jakieś kanapy. Czemu ty jesteś zielony teraz? Znaczy niebieski, ja jestem też niebieski. To jest dalej za mało, trzeba kogoś powstrzymać. Bierz kolejnego, tym razem mam jakiegoś różowego, wchodzimy do środka i wbijamy go. O, dobra, nie dam rady go chyba wbić, Sajmon, pomóż mi tu. Jakoś chyba dałem radę. Okej, otwieram sobie teraz te drzwi, on stąd, ej, dobra, on się zaraz...
Nie, nie wypuszczaj go!
Prawie się wydostał, mamy taką kanapę, wbij w niego kolejnego jeszcze! Stwierdziliśmy, że tamten pacjent okazał się zbyt potężny i po prostu postawimy sobie kolejnego właśnie w tym momencie. Mamy ogólnie przygotowane już kolejne wirusy, bo musimy przetestować dzisiaj wszystkie, bo taka jest nasza praca, dlatego teraz klikam kolejny, dawaj Sajmon swojego jeszcze. On się chyba troszeczkę zbagował, nie wiem, czy w, w niego jakiegoś SpongeBoba wbiłeś? Ej, czemu on zniknął? Co to zaraz miało być? My go po prostu zniknęliśmy?
Jerry, może się w gąbkę zamienił, czekaj, pojawi się tutaj drugiego!
No dobra, to możesz dać kolejnego, bo ten po prostu zniknął. I w tym momencie jest koniec żartów, bo mam coś takiego. To jest podobno najpotężniejszy wirus w całej tej grze. Więc Sajmon, zaczniemy oczywiście od ciebie. Otwórzmy te drzwi, wbij pierwszy, bo twój jest troszeczkę gorszy z tego co widzę.
Okej, dlatego czekaj, Jerry, ale on ma fajny kolorek, dlatego on będzie fajny, wbiłem.
No właśnie, ma taki niebieski, on się zmienił chyba w jakąś chmurkę latającą, ale zobaczymy, co się stanie, jak dałem mu to coś, więc podskakuję, wbijam to, chyba mi się udało, ej dobra, nie wbiłem tego, ale teraz zadziałało, dobra, mogę stąd wydostać, co się z nim stało, on jest naprawdę jakiś zniekształcony, ej, z tego, ooo!
O!
Nie mam pojęcia, co tu się właśnie stało, ale mamy miecze świetlne, więc przydałoby się jakoś stamtąd wykurzyć. Ej, czy on teraz też zniknął? Dobra, przecież to nie jest moje laboratorium, ej, z tej strony on jest! Dobra, podchodzimy do niego, e, niszczymy cię mieczem świetlnym, wynoś się stąd, dobra!
Jerry, tylko uważaj, uff!
Udało mi się go pokonać na szczęście, on był ogólnie dopiero trzy i pół na osiem, a osiem to jest już niemożliwy boss do pokonania, więc takiego się na pewno stworzymy. I żeby było troszkę prościej, to mamy kajdanki, które w tym momencie ode mnie... Ej, dobra, ja go mogę sobie tak przytrzymać po prostu, albo wyrzucić cię na ziemię, ale wirusika na pewno dostaniesz, więc zaczynamy sobie od pierwszego i musimy wbić ich aż osiem. Dobra, czemu tu się właśnie pojawia jakaś trumna? Co się z tym dzieje? To są najdziwniejsze eksperymenty, na jakich byłem! Ej!
Jerry, zaraz to chyba wychodzi!
Z tego mumia wychodzi! Dobra, czekaj, mam, mam kajdanki, mam kajdanki, czekaj, trzymam. Wow, on mnie uderzył teraz, co jest?
Oj, sorry, czekaj, Jerry, musisz go pozbywa, muszę go zatrzymać jakoś niższy go czy coś!
No, dobra, weź mnie zostaw, no Sajmon, zrób coś, bo on mnie zaraz zabije przecież! Gdzie ja właśnie jestem? Strasznie boli mnie głowa. Ej, czy
Prum, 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 Kolejny wirusik sobie niosę.
Jaki kolejny wirusik? Ej, Sajmon, to ja jestem, wypuść mnie stąd!
I zaraz, od kiedy te roboty umiem gadać? Co jest? Te wirusy chyba im pomogły bardziej niż zaszkodziły.
No przecież to jestem cały czas ja! Czemu ty nie podchodź do mnie, nie wbijaj tutaj nic we mnie?
Tak, tak, dobra, ogarnij się, robociku, uwaga, czekaj, wbiję to pięknie i uciekam!
Ej, ła, co się ze mną stało? Czemu się zmieniłem w jakiegoś latającego smoka? Zaraz ci rozwalę za to normalnie, Sajmon!
Zaraz, co jest, jest chyba agresywny, dobra, muszę to zanotować na pewno, idź stąd!
Nie, ej, nie, ła, on strzela do mnie! Wróciłem do siebie, ale to było mega dziwne. Nie będziesz już we mnie nic wbijać więcej, co nie?
I zaraz, co? On przetrwał to co? I teraz to też trzeba zanotować, dlatego dobra. Tak, zgoda się na poziom drugi.
No dobra, zobacz. Zobaczymy, co tym razem takiego będzie. Ja przetrwam wszystko, możesz to wbijać i uwaga!
Pięknie, dobra, i teraz odsunę się lepiej.
Ej, w sumie to nic mi się nie dzieje, dostałem tylko jakieś krzesło, które mogę sobie... O, usiąść na nim sobie mogę.
No, no zaraz, co to ma być? Więcej, więcej, a masz kolejny wirusik!
Ła, dobra, kolejnego we mnie wbiło, teraz jestem... Ej, ja jestem doktorem, doktorze, proszę mnie zostawić, tak naprawdę ja tutaj rządzę cały czas, zaraz się normalnie...
O, co jest?
Rozwalę cię za to, otwieraj te drzwi!
Nie, dobra, muszę cię zastopować na chwilę, ogarnij się!
Jak zastopować?
Wbij następnego wirusika, proszę!
Ja już mam trzy wirusy w sobie, to jest normalnie jakaś masakra, ale na razie się... Ej, czy ja się zamknąłem w jakiejś kulce? Co to? I nie mogę się ruszać teraz!
Okej, i teraz na spokojnie, to nie będzie boleć, uwaga, tylko kolejny jeszcze, proszę.
No w plecy go dostałem, co to ma być? I zacząłem się palić normalnie! To jest normalnie przesada, otwieram te drzwi. E, Sajmon, chciałbyś na chwilkę do mnie przyjść, choć pokażę ci bardzo fajną sztuczkę.
Pewnie, pewnie, doktorze Jerry, ogólnie miałem teraz takiego dziwnego robota, on coś tam gadał do mnie.
Wejdź tutaj do środka, proszę, otwieram ci drzwi, stań tutaj na środku na tym kółeczku.
<laughs>
I w tym momencie klikniemy sobie coś takiego. Zobaczmy, co tu się stało. Sajmon, czy to jesteś ty?
Zaraz, Jerry, co jest? Czemu ja jestem robotem? Halo?
Nie, no przed chwilą ty we mnie wbijaś wirusy, to ja teraz biję w ciebie coś takiego.
Nie, nie.
Nie wierzę w ogóle, że ja to znalazłem, ale leżało w jakimś tajnym magazynie zakluczonym na piętnaście kłódek.
Doktorze Jerry, to jest najgroźniejszy wirus, odstaw go!
No właśnie, najgroźniejsze mi normalnie laguje przez całego Robloxa, ale niestety musisz tym dostać. Stań w miejscu!
Nie, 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 ja nie chcę, ja nie chcę!
Musisz tym dostać! A, podchodzimy tu i czy trafiłem w niego? Dobra, wychodzę stąd lepiej.
Nie, zaraz.
Co to teraz jest?
<laughs>
Mamy status nieznany, czyli naprawdę musi być bardzo potężnie.
Chodź tutaj, Jerry, Jerry, chodź, daj mi rączkę!
Nie, nic ci nie dam, weźmiemy sobie po prostu kolejnego wirusa, tylko wolę po niego pójść, bo też będzie naprawdę mocny. I po prostu teraz będziemy wbijać sobie wszystkie wirusy po kolei. Zobaczmy, co tu się teraz z tą stanie. Drugi...
Jerry, wypuść mnie, proszę, już proszę. O, Jerry, pouczymy się?
Nie, nie, nie wypuszczę ci. Ej, pouczymy się, nie, nie pouczymy się.
<laughs> Dwa plus dwa to cztery.
Możemy się pouczyć tych wirusów wszystkich, bo zaraz sobie sprawdzić. Mamy trzeciego, teraz będzie oczywiście czwarty. Zobaczcie, co się będzie zaraz z nim działo.
Przestań już, przestań już, Jerry, wyjdę stąd zaraz.
Siedź tam w środku cały czas, nie gadaj. Co jest teraz? Czemu...
Stój!
E, co ty tam robisz? To oczywiście nie jest koniec, bo już mamy piątego i zobaczymy, ile maksymalnie damy rady wbić się w wirusów. Mamy status nieznany dalej, czyli nie wiemy, czy ty jesteś w ogóle jakiś ciężki do...
Jerry, i masz kopa z piłki!
Nie masz kopa, ty masz kopa z wirusa ewentualnie. Zobaczcie, ile on tego powbijany już ma. Jeden, drugi, trzeci. Ej, czekaj, to wbiłem teraz ten ogień, czy jeszcze? Ej, dobra, co tu się dzieje?
O, teraz się wkurzyłeś!
A! Podpaliłeś mnie, człowieku! Dobra, ja się zaraz spalę przez siebie, błagam, przestań mi to robić, ja muszę stąd uciec jak najszybciej.
Haha!
A!
Zostaw
O, muszę go jakoś powstrzymać, bo on zaraz rozwali całe laboratorium. Wyłaź z tamtej komory!
O, nie mogę się zmieścić! O, chodź tu, Jerry!
O, a ja mam przygotowaną na ciebie rakietnicę, uwaga i bum! Ej, dobra, chyba go nie trafiłem teraz, błagam cię, nie podchodź do mnie!
U.
O, on jest za mocny! Strzelamy z minigana, dobra, wszystkie naboje w ciebie!
<laughs> Nic mi to nie robi, chodź tu!
Czemu ty jesteś jakiś niezniszczalny, człowieku? Co to ma być? Znowu mnie podpalił!
O, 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 Jerry, zrobiłeś mnie!
I chyba wreszcie udało mi się go pokonać, tak mi się wydaje. Jeszcze jedna rakieta <laughs> tak jest, tylko że dalej się podpaliłem przez to. Dobra, Sajmon, nie walczmy już między sobą, tylko po prostu stwórzmy najpotężniejszą postać w całej tej grze. Ja już zrobiłem tutaj nowego robocika, dlatego sprawdzimy może najpierw ten, co ja mam, bo on go powinien zmienić normalnie w złoto, tak mi się wydaje. I czy to faktycznie... Ej, czemu wszystko zmienia się w złoto naokoło? Ja też chcę być złoty!
I co jest, on wszystko, czego dotknie, zamienia się w złoto!
O! Sajmon, właśnie jestem złoty.
O.
Ej, ty tak samo, co to w ogóle jest teraz? Ja chyba jednak nie chcę być ze złota. Udało mi się stamtąd wydostać, ale podejdź do niego i wstrzyknij mu kolejny wirus jak najszybciej. Dawaj, Sajmon, rób to.
Dobra, dlatego Jerry, uwaga, czekaj, bo teraz będziemy pewno gonić. Ja teraz podchodzę, szybko mu daję i ma jak coś.
E, no wiesz co, chyba nie trafiłeś. Trafiłeś w niego? Dobra, sprawdźmy, co się teraz z nim stanie, bo nie wiem, czy podchodzić już z kolejnym. Jak na razie, poza tym, że Sajmon... Ej, on ma łopatę jeszcze w dodatku, co to jest, dobra? Ej, co, co on teraz wykopał? On się tu przekopał normalnie, dobra, wbijam w niego kolejnego wirusa mega szybko. Udało nam się go troszeczkę opanować, tylko że on dalej jest klaunem i to naprawdę bardzo dziwne. Więc Sajmon, teraz ty pójdziesz... O, masz jakiegoś mega ciekawego wirusa.
<laughs> Jerry, oczywiście, że tak patrzę na to, clown w połączeniu z tym, to będzie mieszanka wybuchowa, daję mu teraz.
No i... No to dawaj, wbij to w niego. Ej, udało ci się.
Wow!
O, dobra, chyba wbiłeś na szczęście to coś w niego, tylko że on cię złapał i właśnie co, czemu ci, co się dzieje?
Ej, za klauna mnie też przebrał!
Jak za klauna? Ty też jesteś klaunem, ty chyba ogólnie zniknąłeś z tego, co widzę. On mi wrzucił kanapę do środka, więc też muszę wybrać coś fajnego. I poświęcę się, żeby go zniszczyć na sto procent. Mam już poziom zagrożenia pięć na osiem, więc jeszcze tylko trzy. Ale robimy tego coraz więcej. Dobra, złapał mnie, ale chyba zdążyłem wbić. Ej, dobra, wbiłem tego wirusa w niego, udało mi się na szczęście. Co jest? To jest jakieś tornado przecież! Wow! Robi się naprawdę mega ciężko. Mamy sześć i pół na osiem, więc jeszcze tylko półtora, Sajmon. I mamy to, co ty teraz tutaj masz wbite?
Czyli nie, to jest, to jest serio mega straszne, dlatego...
<laughs> Dobra, nawet tam wejść nie zdążyłeś, jak my mamy go teraz pokonać? Też coś szybko wybieram.
Jerry, on jest niezniszczalny.
No właśnie, też mi się wydaje, że jest niezniszczalny, ale postaram się tam jakoś wejść. Dawaj tutaj do mnie, klaunie, otworzyłem ci drzwi, on się nawet śmieje z nas teraz. Ale podchodzę tu, ej dobra, nie podszedłem nawet, co to ma być, ja nie mogę nic z tym zrobić, jak w niego wbić wirusa? Dobra, czekaj, jestem mega blisko, może mi się uda. Mamy już poziom zagrożenia siedem i pół na osiem, ostatnie pół poziomu i on zniszczy normalnie chyba cały serwer, Sajmon, wchodzimy tam oboje w jednym momencie.
Dobra, czekaj, czy ja spróbuję pierwszy, zanim on mnie wbije.
Dobra, a ja jestem tutaj, czekaj, jestem na plecach, chyba udało mi się, nawet dwa wbiliśmy, tak mi się wydaje, że bo się kręcą naokoło niego.
O!
I mamy to, że nasz robot osiągnął poziom krytyczny, było napisane u góry, więc lepiej przygotujmy się na najgorsze, Sajmon. Mamy tutaj minigana, otwieramy te drzwi, on się cały normalnie świeci, jakie to jest...
Dobra, czy ja mu spróbuję od Otworzyć!
Ej, to jest straszne, dobra, uciekaj stąd, jak on teraz stąd wyjdzie, to będzie naprawdę masakra, zobaczcie, co się z nim dzieje, to jest poziom krytyczny, czyli maksymalny. On już nie może być gorszy, jest tak naprawdę niezniszczalny. Ej, idzie w moją stronę, idzie w moją stronę. Ja bym chciał mu otworzyć te drzwi, żeby on się mógł wydostać. I zobaczymy, ej, dawaj, otwieram mu te drzwi, tak jest, wydostał się stąd. Chociaż nie wiem, czy to jest dobry znak, bo on się potrafi nawet teleportować. Sajmon, czy wszystko z tobą dobrze? No z tego...
Czy ja się nie mogę zrespić w ogóle, bo wstaję się od razu palę!
On nam rozwali cały serwer, normalnie ten się pali, ucieka. Dobra, niech podejdzie do mnie, zaraz tutaj bum z jednej rakiety. Chyba cię troszeczkę uszkodziłem, co druga rakieta, trzecia rakieta, ile jeszcze mam? Ej, chyba udało mi się go pokonać. Dobra, na szczęście go stąd wywaliliśmy. I to była najpotężniejsza postać, jaką udało nam się zawirusować, bo w sumie to wbiliśmy chyba z niego w piętnaście wirusów. A jeśli taki odcinek wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, a my się widzimy w kolejnym odcinku. Narka wszystkim!
Narka!